Jolo, jolo, jolo. No dobra, no to jak my to zaczniemy, nie?
Dobra, no to ja zaczniemy tak, że
Witajcie, tu Krystian, Marcin.
to jest nasz pierwszy vlog. Pierwszy raz siedzimy i mówimy coś do was. I robimy to z tej okazji, że minął już rok, od kiedy wystartowaliśmy, od kiedy wypuściliśmy nasz pierwszy cover. Pytacie się nas o różne rzeczy, dostajemy dużo wiadomości na YouTubie, na Facebooku. Jak się poznaliśmy? To jest takie częste pytanie. Poznaliśmy się oczywiście przez przypadek i działamy w internecie, więc poznaliśmy się też przez internet.
Przez internet, kolegi.
Krystian zamieścił demówę swoją w internecie i ja po prostu mnie urzekła jego demówka. <laughs> Wysłałem do niego wiadomość na maila, że szukam kogoś do współpracy przy takim kanale i się nie przestraszył.
Demu. Z początku zwątpiłem, ale mówię, dobra, nie oleję, gościa odpiszę, nie?
Na początku myślał, że to jakiś pedofil do niego pisze. <laughs> Kto mógł mieć tak szatański pomysł, żeby grać disco polo na gitarze?
Dokładnie.
To ja powiem garść informacji na temat Krystiana. Krystian jest z Augustowa, mieszka w Augustowie i w Augustowie się urodził, tak?
Tak.
Dokładnie. Krystian studiuje w Warszawie na Politechnice.
Warszawskiej, tak.
Mogę zdradzić. Poważny bardzo kierunek, ścisły.
Dokładnie.
Żeby nie było, bo dużo osób się pyta, skąd on tak umie grać. Krystian uczył się tego wszystkiego w szkole muzycznej, tego co potrafi. I ma oczywiście styczność z muzyką cały czas. Krystian w Augustowie śpiewa na statkach.
No, między innymi, tak, między innymi.
<laughs> Chyba nie skłamałem. Dobra, teraz twoja kolej, ty powiedz coś o mnie i teraz ja sprawdzę, czy po prostu ty coś wiesz. Kazać.
Tak, teraz ja się zrewanżuję. No tak, Marcin. Marcin jest z Mińska Mazowieckiego.
Z okolic.
Z okolic Mińska Mazowieckiego.
Z okolic, bo z takiej małej wioski jestem.
Dobrze. Młody, utalentowany chłopak, jak to mówią, wschodząca gwiazda YouTube'a. Na co dzień pracownik biurowy, twórca wielu artykułów. Czytajcie, dużo czytajcie prasy z Mińska Mazowieckiego, a na pewno słowa Marcina gdzieś usłyszycie.
<laughs> Na przykład horoskop. <laughs>
I Marcin jeszcze nie tylko śpiewa w naszym projekcie, ale śpiewa również w zespole weselnym. Tak więc jeżeli ktoś z Was niedługo ma się zamiar zjednoczyć węzłem małżeńskim, to po prostu też dzwońcie do Marcina i mówcie, to na pewno Wam zagra i zaśpiewa.
I tańczę. Jak to poważnie, jak to poważnie zabrzmiało.
Tak, jedna z podstawowych wiadomości, którą najczęściej dostajemy, to to: prosimy Was, znaczy Wy prosicie nas o nuty, akordy, tabulatury, coś, dzięki czemu będziecie w stanie sami zagrać na gitarze nasze covery.
Powtarzamy po raz enty, <laughs> że w opisie każdego naszego filmiku należy kliknąć tą zakładkę Pokaż więcej, tak?
Tada, teraz Krystian!
Pokaż więcej i tam znajdziecie, jest taka informacja, chcesz to zagrać na gitarze, czy jakoś tak, i pod spodem są akordy.
Tak. Te wiadomości pokazały nam, że bardzo dużo osób, które grają na gitarze, też są na naszym kanale i nas oglądają. I to chyba jest taki komplement dla Krystiana, że przyciągnął do naszego kanału dużo osób, które grają na gitarze.
Tak, bardzo się cieszę. Posłuchajcie, co do tabulatur, nie wykluczam, że w przyszłości, jeżeli będę dysponował jakąś większą ilością wolnego czasu, postaram się zasiąść.
Większą ilością komentarzy od dziewczyn.
Tak, dokładnie, z naciskiem na to. Postaram się zasiąść i rozpisać tabulatury do utworów, o które prosicie, aby łatwiej wam było takie utwory zagrać, jeżeli wam się spodobały te aranżacje, które zrobiliśmy.
To wtedy. Dostajemy multum wiadomości bardzo pozytywnych, fajnych od Was na temat tego, że covery Wam się podobają, że róbcie to dalej, nie wymiękajcie, że wiele kanałów na YouTubie wypuszcza jeden, dwa covery i odpuszczają.
Jasne.
U nas tych coverów jest już 11.
Tak.
I oczywiście będą kolejne, obiecujemy Wam to, tylko musimy znaleźć wokół tych wszystkich, między wszystkimi jakimiś naszymi zajęciami codziennymi, którymi się zajmujemy, czyli praca, studia, czas na to, żeby te covery przygotowywać. Odezwało się do nas też dużo ludzi z branży disco polo, którzy też nam gratulują i piszą, że to, co robimy, jest bardzo pozytywne. My też troszeczkę baliśmy się tego na początku, jak wypuszczaliśmy te pierwsze covery, jak w ogóle branża disco polo zareaguje na to, że przerabiamy te utwory w taki, a nie inny sposób.
Tak.
Baliśmy się, że ktoś może pomyśleć, że my chcemy jakoś, nie wiem, ośmieszyć disco polo. A prawda jest taka, <laughs> że robimy rzecz zupełnie odwrotną.
Dokładnie.
Chcemy pokazać, że disco polo, tak, że disco polo jest wartościową muzyką i to, jak można fajnym aranżem odmienić utwór, żeby zabrzmiał zupełnie, zupełnie inaczej.
No, pokazać to od innej strony.
Obok tych wszystkich rzeczy, które wydarzyły się pozytywne wokół tego kanału, no finanse są na wielkim minusie.
Niestety. No ale z tym też trzeba się liczyć, jeżeli się ściemnić startuje.
Ale dobra, no ale nie dla pieniędzy robimy te nagrania.
To też jest pewnego rodzaju jakaś nasza taka inwestycja w przyszłość.
No tak. Tak bardzo ogólnie, co się wydarzyło u nas przez ten rok, od kiedy wystartowaliśmy z naszym kanałem? W ogóle wydarzyło się dużo, dużo, dużo bardzo, bardzo fajnych rzeczy i bardzo pozytywnych.
Naprawdę. Dokładnie. Grudzień jest to nasza rocznica.
<laughs> Tak, śmiesznie to brzmi, ale tak, jest to nasza rocznica, a ten projekt istnieje rok, a już naprawdę Sporo udało nam się osiągnąć.
Pierwsza. Dokładnie.
Mamy swoje grono odbiorców, bardzo pozytywne, bardzo fajne i z tego się cieszymy.
Z tego się cieszymy.
11 coverów i na naszym kanale zebrało się już ponad 500 000 wyświetleń, ale 500 tysięcy.
500 tysięcy razy ktoś chciał oglądać nasze twarze.
Nasze ryje.
I
Ponad 350 tysięcy wyświetleń na coverze, który zrealizowaliśmy specjalnie dla Antka i Szwagra.
dokładnie. A, no że to się sumuje, dokładnie.
Tak. Jasne, zdajemy sobie sprawę, że w skali YouTube'a te nasze wyświetlenia nie są jakieś niesamowite, przytłaczające i w ogóle.
Póki co. Póki co, ale wszystko w waszych rękach, żeby to zmienić.
<laughs> Tak, to prawda.
W waszych no rękach w sumie też, głównie rękach.
Ale nie, ale to jest taka radość, jak tworzysz ten kanał i nawet jak teraz 100 tysięcy wyświetleń na coverze Przez Twe Oczy Zielone Akcentu, to nie jest w skali YouTube'a jakaś niesamowita liczba, powalająca, to nie są dzikie miliony.
Mhm.
Przygotowujecie cover i robicie cover, to chyba nie ma nic fajniejszego jak sytuacja, w której ktoś, kto stworzył ten oryginalny utwór, który skowerowaliście, przerobiliście, napisze, że podoba się, że jest fajny, udostępni to u siebie,
Tak. I udostępni to jeszcze gdzieś tam ze swoich profili.
pochwali się tym, że coś takiego zostało zrobione. I tutaj po prostu ja padam do samej ziemi. <laughs> Padam do samej ziemi, bo wszystkie zespoły, do których wysyłaliśmy nasze covery,
Tak. Za których aranżację się w ogóle zabraliśmy.
za których utwory się zabraliśmy, wszyscy, wszyscy, wszyscy mega, mega pozytywnie reagowali na to, co zrobiliśmy i zawsze nas wspierali. Bardzo duże wsparcie otrzymaliśmy też od, mówiąc ogólnie, mediów, które zajmują się disco polo, branżą disco polo, ale nie tylko.
Tak. Na pewno.
Wspierają nas portale, wspierają nas duże fanpage'e na Facebooku, które obracają się wokół tematyki disco polo.
Do kowerowiska staramy się też zapraszać gości. No i na przełomie ostatniego roku mieliśmy takich gości i jak widzimy, to też się naprawdę mega sprawdziło.
Zagościła u nas Natalia Ołdak, która może być znana osobom, które interesują się jakoś branżą disco polo z programu Disco Star
Tak. Drugiej edycji, jak się nie mylę, tak?
z drugiej edycji, a <laughs> prywatnie Natalia śpiewa razem ze mną w zespole weselnym, więc po prostu kumulacja
A prywatnie. W zespole. Dokładnie.
myślę, że znośnych wokalistów. <laughs>
Zagościł u nas również mój kolega jeszcze z młodszych lat. Kolega, z którym znam się już naprawdę od dzieciństwa, razem chodziliśmy do szkoły muzycznej, tyle że ja tam grałem na gitarze, a kolega grał na akordeonie. Mowa tutaj oczywiście o Łukaszu Wojtkiewiczu, tak zwanym chomiku i jego kanale Lukaszkowy.
Lukaszkowy.
Mega pozytywny gość, ma tyle mega pozytywnej energii w sobie i po prostu nas też tą energią zaraża. Pozdrawiamy go gorąco. Trzeci gość.
Trzeci gość bardzo znamienity, znany i w ogóle wow, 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 czyli Antek i Szwagier, SmiechawaTV, którzy są świetnie znani, mają wielki kanał, profesjonalnie prowadzony. Chłopaki są bardzo, bardzo sympatyczni, bardzo otwarci na takie różne formy współpracy.
No i
A gości zaprosiliśmy też po to, żeby coś się więcej działo na kanale, żebyście się nie nudzili.
dokładnie. I mamy w planach też już kolejnych gości, kolejnego instrumentalistę, który na pewno zagości u nas w przyszłym roku. Tak więc będzie się działo. Kolejna bardzo ważna akcja, która działa się w trakcie tego roku, co bardzo pomogło nam się wypromować, mianowicie występ już poza YouTube, czyli występ w telewizji. Dokładnie w stacji telewizyjnej PoloTV.
Dużo osób pyta nas o plany na przyszłość. Pierwszy i najważniejszy plan jest taki,
Że Marcin chce zapuścić brodę.
że będziemy <laughs> dalej nagrywać covery. Oczywiście nowe, to co najbardziej lubicie i to co nam <laughs> najlepiej wychodzi. Będziemy starać się robić coś fajnego, nowego, żeby was zaskakiwać, żeby te aranże były coraz fajniejsze, żeby zapraszać nowych gości i żeby zmieniać też nasze wideo, żeby było fajniejsze i ciekawsze.
Do nas pierwsze propozycje na temat występów na żywo, co dla nas też jest bardzo miłe, no i rozważamy to.
Bo potrafimy to zrobić.
Tak, potrafimy to zrobić i tak, jesteśmy bardzo otwarci na propozycje takich występów.
<laughs> Potrafimy grać na żywo. <laughs>
Repertuar już jako taki mamy, tak więc jakiś taki póki co krótki koncert możemy zagrać.
Jeżeli macie jakąś fajną miejscówę, jakiś pomysł, jakąś knajpkę, organizujecie jakiś koncert, odzywajcie się do nas i w ogóle wy też napiszcie, czy chcielibyście się wybrać na taki występ nasz.
Pewnie.
Czy chcielibyście usłyszeć nas na żywo.
Kolejna bardzo ważna sprawa co do naszych planów na przyszłość, mianowicie zamierzamy wypuścić, wydać to takie grube słowo, wypuścić płytę z coverami, które dotychczas udało nam się zrealizować. Tylko że tutaj jest taki jeden mały haczyk.
Takie przedsięwzięcie jak wydanie płyty wymaga nakładu finansowego, dosyć sporego, który no, jest w tym momencie dla nas nieosiągalny, ale mamy plan, który być może się powiedzie właśnie dzięki Wam.
Tak.
Chcielibyśmy wystartować z kampanią na jednym z portali, z kampanią, która będzie miała na celu zebranie kasy na wydanie, wypuszczenie tej płyty. Każdy będzie mógł wpłacić jakąś niedużą kwotę po 5-10 zł. Oczywiście w zamian za to otrzyma tą płytę.
I być może, jeżeli uda się zebrać te pieniądze, to wspólnymi siłami wydalibyśmy tą płytę, dlatego że samemu będzie nam bardzo ciężko to zrobić.
Tak, w dużej mierze zależy to od Was, czy takie przedsięwzięcie w ogóle dojdzie do skutku.
Płyta będzie miała charakter promocyjny, nie będzie przeznaczona na sprzedaż, nie będziemy tych płyt sprzedawać, tylko będzie ona służyła przede wszystkim do promocji naszego projektu. Będzie można ją wygrać w konkursach na Facebooku.
Różne konkursy. Będziemy się starać Was troszkę zmobilizować do tego, żebyście bardziej się udzielali, żeby ten projekt Kowerowisko to było takie wspólne przedsięwzięcie, a nie tylko nasze gadanie i śpiewanie i brzdąkanie. No a i u Was, jeżeli u Was na półeczce w domu zagościłaby taka mała płyta z naszymi skromnymi aranżacjami Waszych ulubionych utworów, no to i my będziemy szczęśliwi, i Wy też będziecie zadowoleni.
Też byśmy chcieli mieć taką płytę.
Na pewno. Bardzo by się przydała.
Na koniec po prostu chcemy podziękować osobom, które przyczyniły się do tego, że jesteśmy dzisiaj tutaj, gdzie jesteśmy, które nam bardzo pomogły, które okazały nam wielką życzliwość, lowki, lowki.
Dokładnie. Peace, yo. Tak, tak. Podziękowania dla naszych widzów, bo dzięki Wam naprawdę tworzenie tego kanału ma sens.
Bardzo dziękujemy Mariuszowi z Marsel Studio za wsparcie techniczne i za pomoc przy nagrywaniu audio naszych coverów.
Świetna oprawa, świetna atmosfera. Polecamy Mariusza. Podziękowania dla Kai i Janusza, którzy bardzo pomogli nam szczególnie wystartować z tym kanałem. Świetną oprawę wideo, pomoc w nagrywaniu. No i zachęcamy Was do odwiedzenia kanału Jakbyniepaczec.
To ich kanał, który ma troszeczkę inną tematykę, zupełnie inną tematykę niż nasz kanał, ale przygotowują go w sposób bardzo profesjonalny i jeżeli jaracie się serialami, jeżeli oglądacie seriale, to to jest miejsce dla Was. Bardzo dziękujemy Adamowi z portalu Disco-Polo Info, uczył nas tego, <laughs> jak to wypowiedzieć. To jeden z portali, który nas wspiera i który nam pomaga. Każda ta pomoc jest dla nas bardzo ważna, ale Adam dostrzegł nas od samego początku, od samego początku nas wspiera, był bardzo pozytywnie i jest bardzo pozytywnie nastawiony do tego, co robimy i za to chcemy mu tutaj bardzo, bardzo podziękować.
Gorące podziękowania dla wszystkich naszych gości, którzy nas odwiedzili. W kolejności najpierw była to Natalia, później był to Łukasz, czyli kanał Lukaszkowy. Pozdrawiamy chomika. No i gwiazda YouTube'a.
Gwiazdy.
<laughs> Gwiazda YouTube'a.
I Antek i Szwagier z kanału SmiechawaTV. Bardzo Wam dziękujemy.
Dobra.
Podziękowania, serdeczne podziękowania dla Maćka z PoloTV.
I jeszcze podziękowania dla naszej, dla mojej też serdecznej koleżanki Dominiki. Mówię tutaj o studiu TVPW, Telewizja Politechniki Warszawskiej. Pierwszy nasz występ na żywo.
Dziękujemy wszystkim zespołom, których covery realizowaliśmy. Zawsze, zawsze byliście dla nas bardzo życzliwi. Promowaliście nas, wrzucaliście nagrania na swoje Facebooki. Bardzo, bardzo Wam dziękujemy. To był nasz pierwszy vlog, który zamieszczamy na kanale, więc wybaczcie nam, że tak średnio profesjonalnie to wyszło. Oczywiście widzimy się na naszym kanale.
Trochę się też rozgadaliśmy, ale myślę, że poruszyliśmy takie rzeczy, które gdzieś tam nam leżały i po prostu chcieliśmy to wydusić, abyście też usłyszeli, zobaczyli, jak to wyglądało z naszej perspektywy, no i abyście dalej nas też oglądali.
I co? I trzymajcie się, do zobaczenia.
Do zobaczenia, do usłyszenia, do.